Połączenie lotnicze do Reggio jest zupełnie nowym w Polsce. Samoloty latają z Katowic, a do lądowania podchodzą tuż po minięciu Kampanii i Zatoki Neapolitańskiej, po przepięknych widokach na Wyspy Eolskie. Następnie wybrzeże Sycylii z Milazzo i Etną na czele oczywiście, a potem zbliża się do Kalabrii w listopadzie suchej i przypominającej nieco inny kontynent. Co nie? Pierwszego dnia po wylądowaniu i zameldowaniu się w przyjemnym apartamencie, link w opisie filmu, starczyło nam jedynie czasu na krótki spacer na cieśninę. Ale nie żałowaliśmy tej decyzji, bo wtedy udało nam się zanotować ten ikoniczny, bardzo wyjątkowy widok na Etnę spowitą nie dymem, a karmazynem i purpurą końca dnia. Widok ten z najpiękniejszego lungomare Włoch będzie towarzyszyć nam w tym odcinku jeszcze nie raz i nie dwa, ale naprawdę warto choćby dla niego odwiedzić Reggio.